Witam Was w kolejnym filmie na kanale. Jak widzicie, o, czapka mi zawadziła o drzewo, ale to nieważne. Jak widzicie, koniki dzisiaj dostały takie urozmaicenie diety razem z owcami i kozami. A mam na myśli gałęzie z żołędzia. Jak widzicie, mam tu takie dwa żołędzie. Mnie muchy obsiadają. Tutaj jakaś była taka, co tak nisko rosła, przeszkadzała trochę tutaj, żeby sąsiad nie powiedział, że mu się coś tam przy ciągniku zepsuje przez gałęzie. W sumie to ona na granicy to drzewo rośnie, tak bliżej, ale no to tam wyrastają tutaj, o, to musiałem poprzycinać. No i jak zutylizować te gałęzie? Ano przez kucyki, kozy i owieczki. Zobaczcie, jak one to obrobią wszystko. Co prawda gałęzie tutaj z żołędzia to nie całe urozmaicenie diety u kucyków. Co prawda są, dużo jest żołędzi, jak widzicie. Zaraz wam to pokażę na drzewie, o, zielonych. To te koniki takiego żołędzia to sobie lubią obgryźć. Chodź, Kaśka, znaczy Zośka, masz żołędzia. Masz, no żołądź, nie widzisz? O. Sobie lubią pochrupać, tak jak orzechy laskowe. Im smakują, tak więc dobra taka alternatywa też jest, żeby coś im tam odmienić nie na samej trawie. Plus tego to bardzo uwielbiają gałęzie z akacji. Dzisiaj ją również obrywałem. A najbardziej, najlepszy przysmak dla nich to są oczywiście gałęzie z wierzby. Jak wiadomo, wierzba jest słodka. I powiem wam, że dzisiaj z rana też kilka gałęzi tak narwałem. Tyle jest dobrze gałąź od wierzby rwać młodą, że ona sama pęka. Nie trzeba jakiejś większej siły, na przykład już przy akacji. No to już jest problem, bo są źgajki. Przy żołędziu również te gałęzie są takie twarde, ciężko jest połamać. A wierzba jak to wierzba, jeden ruch ręką i gałąź złamana. I powiem wam, że bardzo smakuje to kucykom, naprawdę bardzo. I naprawdę to jest dobre urozmaicenie do diety, bo to wiecie, to siano, to trawa, jakiś tam owies czy coś, to nie jest to samo, a tak czasami jakąś gałązkę to lubią sobie, widzicie, jak widzicie, obgryźć. I to nie jest prawda, jak to niektórzy mówią, że jak weźmiesz na ogród kozy, czy no kozy przeważnie mówią, to drzewek nie będziesz miał. Weź se owce czy konie, drzewek nie obgryzą. No tak naprawdę, no za dużo to nie jest w tym prawdy, bo jak widzicie, wypuściłem kozy i tutaj koniki też brały z nich przykład, widzicie, co zrobiły z jabłonką. Jak już im się trawa skończyła, czy po prostu im się przejadła, no to sobie wzięły listki. Gdzieś im to bardziej smakowały. Tam od tego białoka słynnego, takiego jak to mówi się, no, nie wiem jak to się w rzeczywistości nazywa, to pewnie topol jakiś tam biały czy coś, ale to u nas na wsi to białok. To też gałąź tam im uciąłem, to sobie owieczki teraz tam obgryzają się, w takie grupki dzielą. Pięknie nam na wizji sikasz, pięknie, pięknie swoje zadzisko pokazujesz. I tak Wszędzie gdzieś te gałązki muszą być rozpraszane, bo konie wiadomo jak to, konie są chamskie i innemu nie dadzą. Same nie zjedzą, ale innemu już nie dadzą. No nie wiem, czy tam ktoś zauważył też na Instagramie czy coś, ale no będę chciał sprzedać kucyki raczej. Nie mam zbytnio do nich czasu, no. Może nie od razu wszystkie, coś tam się sprzeda, może sobie zostawię jakąś kobyłkę, no zobaczymy. Ciężko jest z nimi się rozstać, ale powiem wam, że no też trzeba nad tym troszkę czasu spędzić. Trzeba troszkę się poopiekować, a może ktoś potrzebuje akurat. Jak ktoś jest chętny na kucyki, no to możecie mi pisać na Instagramie czy na Facebooku, linki macie w opisie, jak zawsze. Tam jeśli ktoś by chciał, no to Zocha z małą kobyłką. Wszystkie mają paszport, prócz tej małej rudej, bo ona jeszcze nie ma miesiąca nawet, tak więc jeszcze nie była zgłaszana, żeby jej paszport wyrabiać. Tak więc ta kobyłka nie ma paszportu. Zocha ma paszport, była niecały miesiąc temu już zaźrebiona, gdzieś tam mam zapisane, którego to było. Kasiula również ma tego kobyłka z 20 kwietnia. Znaczy kobyłka, Boże, ogierka. A nawet nie wiem, czy o rudej nagrywałem. Ale no w każdym bądź razie jest ruda, a ten ogierek od Kaśki się urodził 20 kwietnia, ale on już ma paszport założony. I Kaśka 15 maja zaszła, odbiła, tak więc też również znów jest źrebna. No i oczywiście Jackie. No jak ktoś będzie chciał, to serdecznie zapraszam tam na prywatnym, na Instagramie czy na Messengerze możemy się ugadać, zgadać. I powiem wam, że teraz to jest ogólnie tragedia z wyrobieniem paszportów, bo no co taki ogierek malutki, tam półroczny, 7-miesięczny, no sprzedać no 1500 góra, tak? A w tym roku też mnie tak wyhuśtali z tymi paszportami, że tak to prawo nowe weszło, że jeśli nie mam, mój ogier nie ma licencji krycia, co z tego, że ma paszport holenderski i moje kobyły mają paszporty, jeśli nie ma licencji krycia, no to ja muszę dodatkowo 300 zł za paszport jeszcze zapłacić, żeby to, jak tam jest napisane w paragonie, genetycznie sprawdzenie ojca czy coś tam, nie? A tak naprawdę to tylko ja mu pokazałem, to jest ogier, pokazałem paszport i wpisał, tak? No i zawsze płaciłem 280 zł za takiego konika, za wyrobienie paszportu. To jeszcze mówię, dobra, no ujdzie, już odżałuję te 280 zł, ale w tym roku taką cenę mi wyrąbali, 540 zł zapłaciłem za takiego małego ogierka miesięcznego. To powiem wam, że aż mnie w środku zagotowało. Mówię, on jest warty na ten moment, mówię 500 zł, a ja 540 zł za niego zapłaciłem. To więc naprawdę to już to, co się dzieje w tej Polsce, co się dzieje w tych wszystkich agencjach, to jest po prostu chore. Wszystko było dobrze, do Gniezna się zgłaszało, przyjeżdżali, a teraz jest takie, powiem wam, papranie. Teraz już można powiedzieć taki pierwszy z brzega Kowalski, pierwszy lepszy, który ma tam działeczkę 20, 30, 40 arów i chce sobie takiego konika wypuścić. Nie ma obory, nie ma numeru gospodarstwa, nie ma nic, to nie może takiego konia kupić. Tak porąbanie zrobili, że musi być wszystko przez agencję. Jak mi się konik urodzi, muszę iść do agencji zgłosić. Oni muszą to wszystko wypisać, przyjeżdża do mnie z opisem, później z tym opisem idzie to do agencji i do mnie wysyłają. Tak więc dla mnie to jest po prostu chore.
Nawet dzwoniłem do Gniezna też z pretensjami, o co wyszło z tym paszportem. No to mi powiedzieli, że oni sami są źli, że coś takiego wyszło, ale no będą tam się starali, żeby to jakoś przerobić. Nie wiadomo, kiedy to wejdzie, ale no, na moje tak zdanie, no to to jest po prostu nienormalne, tak? Kucyk nie potrzeba mieć jakiejś obory, no wystarczy mieć szopkę, tak? Ale trzeba mieć tak, pomieszczenie gospodarcze dla konia, pomieszczenie socjalne, jak to jest tam napisane, oborę musi mieć, pastwisko ileś metrów na metrów, no powiem wam, no to samo co z krową, jak chcecie kupić konia, to musicie mieć numer gospodarczy, wszystko tak jak krowę, tak? A ktoś chciał sobie kupić bez paszportu teraz konika by chciał, no bo wiecie, no tak sobie trzymać, żeby tam było jako wypasanie do takiej agroturystyki. No nie, to już powiem wam, że jakby teraz ktoś spotkał, że nie macie kucyka paszportowanego, a ten i agencja poda, to jest po prostu jakaś masakra, co się z tym krajem porobiło. Ale no nie mamy wyjścia, no i po prostu sami to wszystko wprowadzają i my nic do tego dogadania nie mamy, tak więc no ja też nie mam już sił na to wszystko, też tych koni tyle jest, żeby te paszporty to wszystko zrobić. Kowale też dzwonię do kowali, a kowali trzeba pół roku czekać za kowalem, żeby ktoś przyjechał łaskawie. Tak więc no to wszystko kosztuje, wiadomo. I też no jest troszkę ich, ja też wiecie, nie chcę, żeby jakiś koń się czuł zaniedbany, bo z nim też trzeba trochę spędzić czasu, pogłaskać go, wyczesać elegancko, no, tam co jakiś czas nóżkę podać, żeby tam nie zapomniał, wiadomo. A no na 5 koników, no to troszkę jest tej roboty. Tak więc no tak to wygląda, troszeczkę się długo rozgadałem. Nie wiem, czy tą kozę widzieliście. No kupiłem ją i niestety się nieszczęśliwie okociła. Byłem akurat w niedzielę na rynku na Zgierzu, a ona w ten dzień się rano kociła. No wuja przyjechał rano i mówi, że już młody jest martwy. No i nie wiadomo, czy się zginął, udusił podczas porodu, czy jak. Mi się wydaje, że to był jej pierwszy wykot, bo naprawdę mówili, że drugi w poprzednich właściciele, ale wymionko miała takie malutkie, no że jeden był tylko koźlak, naprawdę był sporawy. Jak przyjechałem, no to niby głowę miał odkrytą, a tutaj na brzuchu miał jeszcze tą błonę taką zakrytą, jak przyjechałem tam po kilku godzinach, jak już był nieżywy. Tak więc no prawdopodobnie mógł się w kozie urodzić i też koza już go, w sensie podczas porodu, może jeszcze tyłem akurat i zachlusnął się wodami płodowymi. Jeśli bym był na miejscu, to bym mógł uratować, ale no nigdy nikt nie wie, ja też nie znałem daty, kiedy ona ma się kocić. A też codziennie przyjeżdżać, no to wiadomo, nie? A przeważnie u mnie kozy każde się same kocą, ja nie muszę pomagać. To więc też to było takie zdziwienie do mnie trochę. Nie bijcie się, kuski. No i dobra, bo ja się trochę rozgadałem o tych paszportach, o tym wszystkim, ale nie o tym. Tak więc jeśli macie jakieś kucyki, coś, to fajnie dać jakąś właśnie tam czasami im gałązkę na przegryzienie, jakiś coś. Im to nie zaszkodzi, bo u mnie to już ho, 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 od lat jedzą. A na pewno jacyś się znawcy znadzą, że coś tam, coś tam, ale to tam wiecie jak to jest. Przeważnie, no, żeby tam sól miały kucyki, jakieś tam czasami owsik, trawę, sianko, coś takiego, jakieś witaminki. Telefon już się rozładuje oczywiście. No i tak gałązki, zobaczcie jak ładnie tutaj obrabiają z tej wierzby, naprawdę czyściutkie zostawiają. A kozy jeszcze skory dobierają. I jak widzicie tam jaka jest już też kupa gałęzi przerobionych, co one przerobiły. Tutaj kolejne sobie, o, jak już mi obgryzą, to sobie na razie tutaj na bok odrzucam. Kozy jeszcze sobie te kory zjadają i później znów tam na kupę, później się porąbie. I o, widzicie jak tu wierzby obrobiły już. Już zaczynały jak zjeżdżać. A to jest słodkie i kozom bardzo smakuje.
Tak więc dobra, jeśli odcinek wam się spodobał. Jeszcze zanim, jak coś kozy też są tam w oborze te rogate, żeby nie było, że tylko mi tyle kóz zostało, nie? No więc dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. No i co, trzymajcie się do kolejnego filmu. Na razie. No i cześć. Czemu krzyczysz?